A.
Pomoc! Nareszcie! Myślałem, że już po mnie.
Co ci jest?
Mnie nic, ale mój przyjaciel został w tym przeklętym szpitalu.
Cedric mówił, że dwóch ludzi zaginęło w okolicach spalonego dworu.
Nazywam się Rupert Brandhuber. Jestem medykiem z Aedirn. Wraz z przyjacielem poszukujemy bardzo rzadkich okazów ziół.
To nie najlepsze miejsce na zbieranie ziółek.
Ostrzegali nas, ale nie posłuchaliśmy. Doszliśmy do zgliszczy. Ziół ani śladu, ale na dole coś było. Coś szkaradnego. Mnie się udało uciec, ale Gridley... Co to? Słyszysz? To pies Gridleya. Czujesz? Coś się zbliża. Ratuj!
Tej muzyki nie kojarzyłem. Tu jest psiak. Jak ty ciężko tuptasz.
Musieli tego robić. Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość.
Coś tu było? A nie.
Będzie zajebista walka.
Za stary na to jestem.
Alchemia.
Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
Nie będę igrał z ogniem.
7. Mimowolne skurcze mięśni twarzy. To choroba świętego Wita. Ślini się, jest niebezpieczny, zamknąć go!
O ja pierdolę. Jak dostałem po mordzie. Ja walę za 15, upiór za 103. Zajebisty balans gry.
No chodź.
Skąd ta krew? Zetrzeć do kości, do kamienia. To moja? Nieważne, zetrzeć!
Kolejna cutscenka.
Zasługują na cierpienie!
Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj lek.
Zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy, może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Precz stąd!
Mhm. Szukamy starych lekarstw.
Precz stąd!
Cokolwiek się wydarzyło, zrobiło wrażenie nawet na obłąkanych. Ale jesteś brzydki.
No daj mi otworzyć. A, kurwa! A, pierdolę, jeszcze jeden się pojawił.
Precz stąd! Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
To tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
Byliśmy edylińskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów. Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób. W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przesłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie. Może wyjdziesz z tego cało. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
Precz stąd!
Tam należy iść.
Precz stąd!
Zostaw mnie! Precz!
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
A, to jest zawalone, tędy nie przejdę.
Precz stąd!
Czy po prostu kierować się do wyjścia.
Błagam, pomóż, daj leki. Tak bardzo boli. Błagam, pomóż, daj leki.
O, coś jeszcze?
I co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
Chodźcie, pokażę wam coś.
Nikt nie będzie mi w taki sposób rozkazywać.
Kogo ja widzę? Pamiętacie mnie? Łapiduchu! Pamiętasz, jak rozrywano mnie kawałek po kawałku? Pamiętacie, coś się zrobili z ludźmi z tego domu?
Oszukałeś nas!
Zbrodnia zostanie ukarana. Zostawiam cię z nimi.
Nie będziesz mi już do niczego potrzebny. Czas rozpocząć ucztę, chłopcy.
Dobra, to zadanie z głowy. Najchętniej tam wrócił pod flotsam.
Macie jakieś zajęcie dla Wiedźmina?
Roboty u nas starczy i na trzech wiedźminów. I co, skoro my biedni?
Jakoś się dogadamy.
Idźcie lepiej na rynek we Flotsam pod karczmę. Tam na tablicy wiszą ogłoszenia. Jeno trola nie ruszajcie, cokolwiek by miastowe mówili.
A jakieś inne zlecenia?
Na starucha ruszajcie. Loredo wykosztował się na czarodziejkę, znaczy się mo w budżecie pieniądze.
Dzięki za wskazówkę.
Bądź zdrów.
No co już o wszystkim słyszeliśmy. Aha, fajne.
Pierwszorzędny.
Prawda?
Poluje?
W król...
Widać, nie koń.
Po moje... Zna...
O!
Chciałbym...
Zbyt...
A masz coś ciekawego? No właśnie, kurwa, że to nie ma porównania. To mnie boli.
Po co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
Więcej nikogo nie zdradzisz, Elfiasu.
Co tu się dzieje?
Ta kurwa jest szpiegiem z Scoia'tael.
Macie dowody?
A co ci do tego?
Czekaj! Przesiaduje w garnizonie. Wdzięczy się do nas. Rodryk mówi, że mu dupy dała, ale w to nie wierzę.
Dała mi!
I to są te dowody?
Zaginęło dwóch naszych. Ostatnio widzieli ich z tym suczyskiem.
Tylko z nimi rozmawiałam. Potem poszli w stronę jaskiń. Nic więcej nie wiem.
Kłamie, suka! Wprowadziła ich w zasadzkę!
Najprościej będzie, jak sprawdzicie jaskinię.
Tam się roi od wszelakiego świństwa.
Ja to zrobię, a wy mi zapłacicie. Czekajcie na mnie na przystani.
No i wszystko fajnie, jeszcze tutaj.
Gdy jesteś w pobliżu, mój medalion drga, a reaguje tylko na magię i niebezpieczeństwo.
Może ostrzega cię przed plaśnięciem w pysk.
Racja, nie moja sprawa.
Posłuchaj uważnie. Może i ludzie gadają, że jestem wiedźmą, ale nie zajmuję się czarami. Nie wyglądasz na kogoś, kto przyszedł zamówić urok lub klątwę, więc jesteś albo tropicielem sensacji, albo tropicielem czarownic.
Nie chcę cię zadenuncjować, ale też nie chcę cię oglądać, jak tańczysz nago przed ołtarzem Wejopatisa.
Pff,
Chcę kupić zioła.
Zioła?
Zioła. Na własny użytek.
Fabularne. To jest fabularne? Dobra, weźmiemy. Nic ciekawego.
Znasz się na amuletach ochronnych?
Mhm. Czemu pytasz?
Podejrzewam, że coś z nim nie tak.
Jest w nim magia, bez dwóch zdań. Chętnie go od ciebie odkupię.
Dlaczego tak bardzo ci na nim zależy?
Zbieram starocie. Dla innych są bezużyteczne, dla mnie mają wartość.
Chcesz zapłacić za kawałek metalu tylko dlatego, że jest stary?
Nie muszę ci się tłumaczyć.
Jestem wiedźminem. Chciałabyś stracić takiego klienta?
Powiedzmy, że mnie przekonałeś.
Do rzeczy.
To nie jest zwykły amulet. To serce Melitele, potężny artefakt. Przynajmniej kiedyś taki był.
Był?
Został zaklęty. Magia wypaczyła jego działanie. Kiedyś chronił tego, który go nosił. Teraz sprowadza na niego nieszczęścia.
I mimo to chcesz go ode mnie odkupić?
Znam rytuał, który przywróci mu pierwotną moc. Niestety składniki potrzebne do odprawienia obrzędu są trudne do zdobycia.
Czego potrzebujesz?
Esencji śmierci, języka trola, oczu krabopająka i płodu endriagi.
Zobaczę, co da się zrobić.